Czy chcielibyście wiedzieć, co czeka Was w miłości? Nazywam się Ela Łuniewska i bardzo chętnie odpowiem Wam na to pytanie. Jestem tarocistką. Czytam z kart tarota oraz z kart, które sama tworzę. I właśnie teraz będę mogła Wam powiedzieć, jak żyć, żeby się cieszyć, żeby odkrywać tę radość na co dzień, żeby spełniać marzenia, żeby budować relacje, żeby były trwałe, żeby były pełne czułości, żeby współtworzyć je w taki bardzo symbiotyczny sposób, żeby umieć rozmawiać. To wszystko możecie się dowiedzieć właśnie z moich czytań, z takiej oferty specjalnej na luty, bo luty jest wyjątkowy, nie tylko ze względu na walentynki, ale na układ na niebie. Bardzo lubię łączyć tarota z astrologią i właśnie Wenus, która jest planetą miłości, pod koniec stycznia weszła w ryby. Ryby i Wenus to jest cudowne połączenie i tutaj Wenus się też bardzo dobrze czuje i otwiera nasze serca. I Wenus będzie tworzyła w lutym bardzo ładne aspekty. Na przykład ósmego lutego z Uranem to będzie przyjazny sekstyl, który otworzy nas na ciekawe zdarzenia, na odważne rozmowy, na niespodzianki, które się mogą wydarzyć. To będzie bardzo radosny i dobry czas. piętnastego lutego będzie koniunkcja Wenus z Neptunem, a to już taki wyższy poziom miłości, takiej duchowej, takie porozumienie ponadczasowe, pozawerbalne. Poczujemy być może właśnie tą drugą połówkę, kogoś w zupełnie inny sposób niż dotąd. Myślę, że to jest taka niezwykła wędrówka dusz, które nagle się mogą spotkać. dwudziestego lutego mamy ingres Wenus w Barana, a to jest czas na odwagę, czas na inicjatywę. Ale jeszcze tutaj zapomniałam, że dziewiętnastego Wenus jest w cudownym sekstylu z Plutonem, a Pluton to jest bardziej uziemiona miłość, bo Pluton to seks, erotyka. Więc zobaczcie, ile aspektów Wenus mamy w tym lutym i jak one bardzo nas pootwierają na różne przestrzenie naszego życia i przestrzenie naszych relacji, które możemy współtworzyć, które właśnie utrwalamy albo nawiązujemy. Więc zapraszam do YouTube'a, na mój kanał Tarot Eli. Zapraszam na stronę internetową uniwersum kropka art. Tam dowiecie się szczegółów oferty specjalnej na luty, na czytania miłosne. I życzę Wam, kochani, w tym lutym wszystkiego najpiękniejszego i bardzo dużo miłości.